Cześć, tutaj Dyszka i Mikołaj. Dzisiaj odpakujemy sobie 8 saszetek FIFA World Cup 2018 Rosja, które zakupiliśmy w dzisiejszej gazecie FAKT, która kosztowała tylko 2,50, także fajna była okazja, żeby dostać limitkę Zielińskiego oraz saszetkę za 2,50, także jeżeli jeszcze nie kupiliście, to kupcie sobie dzisiaj, bo to jedyna taka okazja. To co, Mikołaj? Zaczynamy.
Tak.
To zaczynaj pierwszy.
Dobra, lecimy z pierwszą saszetką.
No to otwieraj, ja już może będę otwierał drugą po kolei, także zobaczymy, czy co będzie. Także limitkę...
Chyba będziemy musieli skołować nożyczki.
Nie, spokojnie. Także nie będziemy tego pokazywać, jak otwieramy. Ach, dobra, mam.
O ja nie.
Dobrze, to <clears throat> ja już mam pierwszą. Trzymaj, Mikołaj, ja już otworzę drugą. Pokazuj karty oraz
Dobra, tutaj mamy pierwszą kartę Mesut Özil z Niemiec. Druga to jest... Ja bo tutaj dałem kartę specjalną. Diego Godin. Następna karta Kylian Mbappé, więc na razie fajne karty. Później mamy jeszcze Tareka Hameda. I mamy jeszcze Nemanję Gudeliego. A kartą specjalną jest Wahbi Khazri z Tunezji.
pokaż bliżej, żeby było.
Tutaj fans favorite. Więc
A ja już otworzę kolejną <clears throat> saszetkę, drugą. Także trzymaj, Mikołaju. A ja oderwę w międzyczasie limitkę Zielińskiego.
Zielińskiego.
Także tak fajnie, fajnie wygląda nasz Polak.
I mamy Omara Hausawiego, Thiago Silva, więc dobry obrońca, Roman Zobnin, Karim El Ahmadi i tutaj Coutinho. I mamy dobrą kartę specjalną, bo to jest Power 4.
Wow.
Moja pierwsza taka karta, więc tutaj mamy Carvajala, Ramosa, Piqué i Jordiego Albę, więc bardzo ładnie karta wygląda.
Tak, Power 4. Super, super, super. Także jest fajnie. Ja od razu, zanim Mikołaj rozpakuje kolejną paczkę, ja pokażę tutaj limitkę Zielińskiego. Ładnie się świeci. Także jest spoko. Otwierasz?
Tak, próbuję.
Dobra. Ja może będę szybciej. Także o, już tutaj widzę, że trafiliśmy kogoś fajnego.
Kogoś fajnego.
Tak, mojego ulubionego piłkarza, którego mam też w składzie.
Dobra, tutaj od razu zacznę. Mamy Top Mastera, drugiego Top Mastera mojego, więc tego się nie spodziewałem.
Wow! Trafiliśmy Top Mastera.
Ogólnie genialna saszetka, bo jeszcze mamy Lionela Messiego, więc Thomas Müller Top Master i tutaj Messi.
I Messi.
I jeszcze Kara Mbodji tutaj. Davinson Sanchez i Nacho. I tu jeszcze jedna karta mi spadła.
Ja może pokażę tak bliżej.
Tu David Silva tutaj. Więc Thomas Müller jak najbardziej, bardzo fajna karta. Dzisiaj już druga dobra karta.
Top Master w saszetce za 2,50. Po prostu Bayer.
Z Bayernu.
Z Bayernu, <laughs> tak, dokładnie tak. To otwieramy kolejną saszetkę. Już tutaj. O. Dobra, trzymaj Miki.
Tu pokażę następne.
Dobra.
N'Golo Kante, dobry zawodnik.
Super.
Fans Favorite Peralta, już na początku go pokażę, bo tak się karty użyły. Chicharito, czyli Javier Hernandez.
Trochę dłużej może trzymaj, wiesz, żeby było widoczne.
Nacho Monreal. Kasper Schmeichel. I jeszcze zostaje nam Denis Gluszako, więc tutaj kolejne karty.
O kurde! <laughs>
Paulinho, no to jest niestety goalstopper, to jest normalna karta, ale ładnie wygląda Thibaut Courtois, więc mamy jeszcze Fedora Smolowa.
Ale to fajnie. Nieźle, patrzcie.
Mamy Ryana Bertranda. Na pomocy Kubę Błaszczykowskiego mamy, nasz pierwszy Polak.
Drugi Polak, bo mamy już Zielińskiego.
Ale chodzi z saszetek. I Andre Silva, więc młody talent z Portugalii. Kolejne saszetki.
Tak, kolejne saszetki. O, Thomas Miller, jednakże w normalnej wersji.
Thomas Müller.
Też bardzo fajnie. Goal Stopper Neuer.
O, Neuer, więc spoko bramkarz.
Także tutaj aktualnie mistrzowie świata.
Chicharito, czyli powtórka już dzisiaj.
Powtórka. No.
Chicharito. Baloy z Panamy, więc tutaj debiutanci na tych mistrzostwach świata. Fernando Muslera z Urugwaju
I
oraz Idrissa Gueye. A tutaj moje karty.
okej.
Adrien Rabiot, Joshua Kimmich, Halldorsson, Golovin, Rodriguez, a kartą specjalną jest karta z Panamy, fans favorite Roman Torres, więc fajne włosy, fajne włosy.
Tak, to faktycznie bardzo mi się podobają jego włosy. Przybliżę. Super.
No i ostatnia saszetka.
No i ostatnia saszetka. Także troszkę musiałem pobiegać za tymi kartami. Także Już będę Ci podawał, albo dobrze, proszę, trzymaj.
Okej. Zacznę od karty specjalnej Diego Godin, tutaj dobry zawodnik z Urugwaju. Mamy tutaj Dmitriego Kombarowa, Joe Harta, Embarka Busufa, Dawida De Gea, więc również dobry zawodnik. I ostatni jest Mikel Lustig.
Tak, czyli otworzyliśmy 8 saszetek i trafiliśmy Top Mastera, z czego jesteśmy po prostu no, ucieszeni, tak? Zadowoleni, że w tylu paczkach, no, bo możliwość trafienia Top Mastera jest 1 na 48 paczek, także super.
1 na 48.
To by było na tyle. Zapraszamy na kolejne odcinki z otwierania kart. Możliwe, że pojawią się niebawem. Dzięki za obejrzenie. Pozdrawiamy. Cześć.